Witam, kontynuujemy rozwiązywanie siedemdziesiątej trzeciej Olimpiady Fizycznej drugiego etapu. I dzisiaj przyszedł czas na zadanie T trzy, gdzie mamy pewien samochód terenowy o masie M z czterema kołami, gdzie osie są odległe o A, no i koła na tej samej osi są odległe o B. No i koła się nie skręcają, w sensie tak jak w normalnym aucie, a zmianę kierunku jazdy, czyli po prostu obrót tego samochodu się uzyskuje przez różną prędkość obrotową tych kół. No i nasz, mamy rozważyć sytuację, w której lewe koła obracają się do przodu, prawe do tyłu, z tą samą wartością, no i samochód się obraca jednostajnie, to już podkreślę, a może nie na niebiesko niech będzie, wokół osi pionowej z taką prędkością, koła są równomiernie obciążone, ta informacja też nam się przyda. No a siła zależy w taki specyficzny sposób, siła tarcia oczywiście, koło podłoże no, w kierunku A zgodny z płaszczyzną koła to jest y, takim wzorem dana, a w kierunku B takim. No i mamy jeszcze opisane, czym jest to całe V tutaj. Y, także rozpocznijmy od rysunku. Y, to będzie ten nasz samochód. Oczywiście pusty w środku najlepiej, żeby było. E, oczywiście to jest jego obrys, nie, nie, nie rysujemy całego. Jeszcze dorobię takie przekątne tutaj. I tak, odnośnie tego zadania, ono bazuje bardzo dużo na takim zadaniu z pierwszego etapu tej właśnie olimpiady. I jak ktoś je zrobił, to sobie już dużo ułatwił robotę. No ale jak ktoś nie, no to podejrzewam, żeby raczej łatwo nie wpadł na rozwiązanie. Ale dobra. Skoro mamy coś tam robić z tarciem, to dobrze wiemy, że tarcie jest siłą, która działa przeciwnie do kierunku poruszania się powierzchni względem siebie, więc musimy mieć jakby prędkość wypadkową tych, tych tutaj bieżnika względem as-, asfaltu czy tam podłoża. Mm, czyli tak, wiemy, że lewe koło obracają się do przodu, mm, czyli tutaj będziemy mieć taki wektor. Ja to oznaczę jako V po prostu zwykłe. <clears throat> I tutaj tak samo. A tutaj będziemy mieć pra-, prawe koła, no, obracają się do tyłu, czyli prędkość będzie zwrócona w ten sposób.
Oczywiście, no, ktoś by tutaj mógł zapytać, dlaczego obracają się do przodu, a prędkość V jest do tyłu tego bieżnika. Oczywiście to wynika z tego, że po prostu jak wygląda toczenie się, że gdy coś się toczy, no to wtedy punkt styczności się nie porusza, więc skoro na przykład to nam się toczy z prędkością V, to żeby on się nie poruszał, to musi się poruszać w tą stronę z prędkością V, nie? Tym samym ten punkt tutaj u góry się porusza dwa razy szybciej niż środek. Także no to są już takie podstawy e, ruchu, e, ruchu właśnie bryły sztywnej, ale nieistotne. No i teraz y, musimy tą jakąś prędkość obrotową y, tutaj sobie e, pozapisywać. Może tak zróbmy, że V O to będzie omega R. No bo tak po prostu będzie, gdzie R to jest oto ten odcinek tutaj. E, no skoro te koła obracają się w tą stronę, no to, to powinno nam na logikę działać prostopadle do tego w tym kierunku. Mm, czyli tu będzie V O. Mm. Teraz musimy każdy z tych, tych sobie odpowiednio tutaj zapisać. Tutaj będzie nam się w tą stronę obracać. I tutaj w tą. I co możemy zauważyć? Tutaj mamy symetrię środkową tych, tych. I druga rzecz, jaką możemy zauważyć, to że wartość prędkości wypadkowej bieżnika względem podłoża w każdym punkcie jest taka sama, tylko po prostu ona jest zwrócona inaczej. Czyli tarcie też będzie takie same. No, tak można już się tutaj spodziewać. E, no ale, że tak powiem, nie spoilerujmy jeszcze. Mm, teraz musimy się zastanowić, e, e, zastanowić w ogóle, jak te składowe poszczególne prędkości się mają. E, jeszcze, jeszcze tak, e, jeszcze, jeszcze nad tym musimy właśnie tutaj, że tak powiem, popracować. E, a więc tak, e, e, no, siła tarcia w kierunku A zgodny z płaszczyzną koła, czyli tutaj. No to y, analizując, może dla tego pierwszego sobie tutaj opiszmy. To V A w jego przypadku to jest y, tak. Hmm. Pytanie, co będzie większe, ale tutaj już nas aż to tak nie interesuje. E, musimy mieć składową o tą e, w tej prędkości obrotowej, czyli <clears throat> E, tu będziemy mieć B przez dwa, tutaj A przez dwa. E, I zakładając, że tu będzie alfa, to tu jest dziewięćdziesiąt minus alfa, czyli tutaj też jest alfa. E, czyli ta składowa to będzie V zero e, razy sinus alfa. Na pewno. E, <clears throat> coś mi tutaj... E, coś mi tutaj, bo tutaj nie ma dziewięćdziesiąt minus alfa, tylko tu jest alfa właśnie. Coś mi zaczęło nie pasować. Tutaj jest dziewięćdziesiąt minus alfa, czyli tu jest alfa, tu będzie dziewięćdziesiąt minus alfa. Czyli to jest sinus dziewięćdziesiąt minus alfa, więc to jest cosinus alfa. Czyli omega r cosinus alfa minus to v. E, a więc to trzeba jakoś zapisać. No ale tutaj łatwo ogarnąć, że skoro tu jest r i razy cosinus alfa, to będziemy mieć omega b drugich. No i prędkość w kierunku b, no to tutaj już prosta sprawa, po prostu omega r, tym razem z sinusem alfa. Czyli omega a przez dwa. No bo tutaj musimy mieć cosinus dziewięćdziesiąt minus alfa, czyli sinusa, no i tutaj nie ma żadnej składowej. No i, i tu, i tu, co do wartości to będzie to samo te prędkości, tylko na przykład e, tutaj prędkość e, w tym kierunku B będzie taka sama, ale już w kierunku A na, z minusem, nie? No i dobra, to mamy. <clears throat> I teraz yy, tak, na logikę tutaj działa nam jakieś tarcie, nie? Znaczy nie, no nie na logikę, tylko po prostu to wynika z tych warunków, jakie nam podali. No i ona ma dwie składowe wzdłuż A, wzdłuż B i możemy sobie narysować jakoś tam dowolnie. To jest oczywiście rysunek poglądowy. Ojej. Taki, takich rzeczy nie chcemy robić, zniszczyć sobie rysunku. Tu. No i tu. No i jak żeśmy pokazali, że skoro te prędkości są takie same i mamy po prostu do czynienia z symetrią, no to te tarcia też będą takie same. I jak narysujemy sobie wypadkowe, tylko teraz trzeba jakby od, odgadnąć, założyć, który z tych wektorów jest większy. I tutaj powiedzmy, że ten wzdłuż B, czyli to nam będzie bardziej się w tą stronę odchylać, ta wypadkowa.
<clears throat> W stronę oczywiście tutaj. I teraz zastanówmy się nad momentami sił, kiedy, no bo mamy ruch tutaj z jednostajną prędkością kątową, e, która się nie zmienia. Jakie muszą być spełnione warunki odnośnie tych momentów sił, e, no bo on wypadkowy moment siły musi być równy zero. I teraz chcemy się dowiedzieć, jak to uzyskać. I tak patrząc tutaj chociażby, e, to <clears throat> te momenty, ten i ten, one mają ten sam zwrot, więc będą się dodawać. E, I mają ten sam zwrot, e, co ten moment i ten, czyli po prostu tutaj nie ma możliwości uzyskania zero. Po prostu, że te momenty nam będzie no, plus dziesięć newtonów razy metr minus dziesięć, nie? Że tam się dodadzą. Więc jedyną możliwością, jaka nam zostaje, to że one są, działają wzdłuż ramienia. E, znaczy ta siła, nie? I przez to jest ten sinus pomiędzy ramieniem siły a siłą równy zero, no i cały nam się iloczyn wektorowy do zera e, redukuje. E, I to też było w tym zadaniu z pierwszego etapu. E, a co my możemy dzięki temu się dowiedzieć? E, no jak narysujemy sobie <clears throat> tutaj, to tu będziemy mieć T w kierunku B i tutaj T w kierunku A. I one muszą nam dawać wypadkową taką, czyli po prostu prowadzi nas to do tego, że T w kierunku B to T w A to jest no, tangens tego kąta, czyli A dwa do B przez dwa, czyli A do B. <clears throat> No więc z, z tego już sobie coś możemy, że tak powiem, wykminić dalej. Czyli może zapiszmy te tarcia, czyli byśmy mieli minus F A, nacisk na ten pojedynczy koło, przez, tutaj oznaczę V W, czy to jest wypadkowa, bo za V oznaczyliśmy prędkość bieżnika. E, tutaj wzór jest dosyć analogiczny, tylko są inne wartości. E, A przez B. E, więc co nam zniknie? To, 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 to. I otrzymamy coś takiego. E, I teraz e, <clears throat> jeszcze minusa można skrócić. Teraz może za V A napiszmy już te wzory, jakie otrzymaliśmy.
Przy czym trzeba się zastanowić, jaki znak ma V A. No bo tutaj przyjęliśmy, że ten tangens jest dodatni. No a tak niekoniecznie musi być. E, Także przepiszę tutaj na razie wszystko. Tutaj było V B tak wynosiło, a V A to było to. No i to jest równe A przez B. <clears throat> No właśnie i teraz trzeba się zastanowić, co myśmy uzyskali. I <clears throat> no i żeby właśnie <clears throat> właśnie odnośnie tego kąta, to jak mamy prędkości o w ten sposób, to <clears throat> to właśnie nie do końca wiemy, jak to z tym wynikiem zrobić, ale no jak nie wiemy, to trzeba się dowiedzieć, jak to tak no, się często mówi. Więc tak, no po prostu skupmy się na tym rysunku, co tutaj mamy i jak to wszystko zrobić, policzyć. Czyli można zacząć od tego, że, że właśnie mm, zrobimy tą analizę i z tego po prostu ten znak uzyskamy, bo to jest jednak ważne dla całości zadania. No i odnośnie tej analizy jest to dosyć proste do zrobienia. E, a mianowicie e, ta siła tarcia tutaj musi być zwrócona w tym naszym układzie do góry, a nie w dół, bo wtedy nie, nie było szans, że ona by była równoległa do ramienia. Czyli prędkość wypadkowa jest zwrócona w dół, a zatem e, to z V jest większe, więc tutaj trzeba jeszcze dać minus, żeby było wszystko legitnie, nie? Żeby tutaj nie dawać minusa. E, czyli teraz możemy sobie poprzekształcać, e, czyli F A V minus omega B przez dwa to jest A przez B, F B omega A przez dwa. E, no i nas interesuje e, tutaj V, czyli to musimy podzielić przez F A. Tu już może zacznę wymnażać, żeby potem się nie obudzić przez dwa B. E, F B omega razy jeden przez F A jeszcze.
I teraz trzeba dodać to z tą, z tą omegą, czyli byśmy mieli a kwadrat przez dwa b, F B przez F A, omega plus omega b przez dwa. E, czy chcemy to sprowadzać do wspólnego mianownika? Zróbmy tak. Czyli to by było, omegę można przed nawias już wyciągnąć. E, dwa b F A by był wspólny mianownik. I u góry mm, byśmy mieli b kwadrat F A, czyli a kwadrat F B plus b kwadrat F A. E, czyli uzyskaliśmy naszą prędkość e, tego bieżnika, nie? E, znaczy bieżnika, bardziej prędkość, e, prędkość e, po prostu postępową punktu na, na powierzchni opony wynikającą z jej ruchu obrotowego. E, I następnym naszym celem będzie, będzie już tutaj <clears throat> analiza tych tarć. A w zasadzie to już możemy przejść do rozwiązania, no bo nas tutaj pytają o minimalną moc silnika. No to po co nam jest ta moc? Po to, żeby podtrzymywać ruch, czyli przeciwstawiać się sile tarcia. A więc no moc z definicji to jest tam D W po D T. Czyli możemy to sobie rozpisać na D X, to całe jako wektor razy F przez D T. I to sobie możemy podzielić, czyli byśmy mieli wtedy iloczyn skalarny wektora prędkości i siły. I to by była ta nasza moc. E, czyli <clears throat> musimy sobie po prostu e, no P całkowite, czy tam minimalne, to by było cztery T P T, czyli potrzebne nam moce na pokonanie tarcia w każdym z tych kół, w zasadzie podtrzymanie ruchu przeciwko sile tarcia. E, no i jak to policzyć? Nie mamy do czynienia z iloczynem skalarnym i wiemy, że tarcie, może takim kolorem, a już analizujmy ten górny przypadek, jest nam tutaj równoległe do tego. Czyli, a iloczyn skalarny to jest ten wektory, które się pokrywają, czyli z kosinusem, czyli ten tutaj V zero zawsze będzie nam dawać zerową składową.
E, a więc, e, znaczy V zero, tak, V zero, e, czyli <clears throat> jedyne co nam pozostaje, to pomnożyć to zwykłe V razy to tarcie. I tutaj już ładnie widać, ta składowa nam się pokazuje, że tej drugiej nie będziemy brać, no bo ona jest prostopadła, czyli e, to nasze, e, <clears throat> to nasze cztery P T to będzie cztery razy <clears throat> tarcie w osi A e, razy to V, gdzie V to jest V bieżnika. Czyli teraz już chyba proste, ale nie do końca, bo są skomplikowane obliczenia. E, czyli tak, cztery razy tarcie to jest y, e, minus współczynnik, no ja już tutaj będę pisał z dokładnością do znaku. E, w zasadzie no, ciężko mieć ujemną moc, ale znaczy w tym przypadku ciężko mieć ujemną moc, bo czasem to tak, y, jak przyjmiemy odpowiednio znaki, to może nam wyjść. Ale znakiem się zajmijmy później, już o tym nie myślmy. E, czyli tak, F A N. W naszym przypadku N to jest M G przez cztery, bo każde koło jest równomiernie obciążone. Czyli to będzie to. No i V A przez, y, przez y, to V wypadkowe. Jeszcze razy tutaj V to zwykłe. No i mamy kłopot, bo trzeba policzyć to V wypadkowe, nie? E, czyli to by był po prostu pierwiastek z <clears throat> pierwiastek z sumy tych dwóch tutaj e, tych dwóch e, tutaj składowych. No i właśnie to będzie problematyczne o tyle, że, że najpierw musimy sobie zapisać V A inaczej. E, czyli na razie to zmażę. A zapiszę sobie, y, że V A to jest... Y, e, no nam wyszło, że, że żeby z dokładnością co do znaku robić, to powinno być w ten sposób. E, czyli tak, e, czyli już może róbmy tak. Za V musimy podstawić to. Pytanie, czy mi się uda skopiować. Mam nadzieję, że tak. Ale nie gwarantuję tutaj niczego. No, akurat to się udało. I od tego odejmujemy omegę przez razy b przez dwa. Czyli gdy sobie to pomnożymy przez b i F A, <clears throat> To otrzymamy, tutaj omegę można wyjąć, a kwadrat F, F B plus b kwadrat F A. No i tutaj musimy pomnożyć przez B F A, czyli minus b kwadrat F A przez dwa B F A. A więc ten wynik to, to nam się tutaj skróci, czyli będziemy mieć omega a kwadrat F B przez dwa B F A. Całkiem przyjemne. No i teraz trzeba sobie te dwie składowe zsumować, czyli V wypadkowe to by było V A kwadrat plus V B kwadrat. Mm, czyli jest to nic innego jak y, to za V A to jest nam y, to tutaj wchodzi, czyli będziemy mieć omega kwadrat a do czwartej F B kwadrat przez cztery B kwadrat F A kwadrat. To B może poprawię, żeby się nie pomyliło. No i plus omega kwadrat a kwadrat przez cztery. No i teraz trzeba sobie tutaj odpowiednio pewne rzeczy poskracać, po, pozamieniać. Więc możemy sobie omegę razy a przed nawias wyciągnąć, przed pierwiastek akurat. I wtedy byśmy mieli tutaj, nawet przez dwa jeszcze, wtedy byśmy mieli tutaj a kwadrat, F B kwadrat przez b kwadrat F A kwadrat plus jeden, czyli omega a przez dwa, a kwadrat F B kwadrat i tutaj po prostu wymnożymy jeden przez to, żeby mieć wspólny mianownik. Trzeba to b sobie, e, czemu przez dwa? Przez to. To trzeba sobie ładnie zapisać, żeby się potem nie pomylić, bo to tak u ludzi różnie bywa z tym dokładnością, szczególnie u mnie, to trzeba mieć to na uwadze. Jeszcze od razu, żeby się potem jeszcze nie pomylić, to już sobie od razu policzmy ten ilo-, iloraz, e, V A przez V W. E, czyli za V A to byśmy podstawili to omega a kwadrat F B przez dwa B F A przez omega przez to i razy ten pierwiastek.
Skomplikowane tutaj rzeczy wyjdą. Właśnie dlatego mówię, że to zadanie jest ono jest o tyle trudne, że się człowiek go liczy i się można pomylić, bo tutaj tyle, że tak powiem, podobnych tych, to nam się skróci, tu nam się potęga zredukuje <clears throat> i możemy tutaj y, to rzucić do mianownika i, i tu nam zniknie to. Czyli byśmy mieli A F B u góry i tutaj ten sam y, licznik, licznik tego pierwiastka zostanie. Y, Także całkiem przyjemnie się to uprościło. Nie ukrywam, że jestem tym nawet zaskoczony. No już jak już zapisałem w ten sposób, to trzeba pisać dalej w ten sposób F B na kwadrat. A więc to jest nasz ten iloczyn, iloraz znaczy się. I teraz już mamy chyba wszystko, czyli można sobie tą moc liczyć. E, czyli ta moc całkowita <clears throat> to e, tutaj nam się to zredukuje. I byśmy mieli e, F A razy M G mhm, razy to A F B to jest pierwiastek z F A kwadrat, F B kwadrat plus F B kwadrat A kwadrat. I jeszcze trzeba pomnożyć, bo to mieliśmy ten iloczyn i razy z V, gdzie V to jest, V mieliśmy tutaj, to jest ten ładne tutaj wyrażenie. Przekopiuję ponownie, <clears throat> żeby mieć już tutaj łatwiejszą drogę. Troszkę powiększę. E, czyli teraz trzeba by to jakoś tak jeszcze z sensem bardziej zapisać, żeby było bardziej czytelne. E, czyli ja bym proponował w ten sposób, że M G omega, e, dwójkę tutaj, e, A przez B, F A F B, A kwadrat F B plus B kwadrat F A, no i ten pierwiastek. Aha.
E, co tutaj można by jeszcze zrobić? E, w sumie to jedyne, jakie coś widzę, to wymnożyć to tutaj, ale to nam niewiele da. Ale już zróbmy tak, niech będzie. Teraz już będę pisał ładnie, bo to będzie nasz wynik końcowy. A przez B. E, czyli A kwadrat F A F B kwadrat. Dosyć e, e, dziwny tutaj e, nam wynik, w, znaczy wynik. E, chociaż e, chociaż to F A nam zniknie, bo tutaj jeszcze mieliśmy dzielone przez F A. Więc ja tutaj popełniłem drobny błąd. O, będzie A kwadrat. Y, a w wyniku będzie, <clears throat> to też nam zniknie. E, to może wymarzę, że jak już tak mamy ładnie robić, to niech będzie ładnie. To jakieś oporne namazanie się okazało. E, czyli tak, byśmy mieli A kwadrat F B kwadrat e, plus y, B kwadrat F A F B. I pierwiastek tutaj wskakuje. Bez zmian. Czyli to jest ta nasza moc potrzebna. E, na szczęście nie mamy tutaj wartości liczbowych, więc nie musimy tego liczyć. No ale zadanie, no powiem szczerze, skomplikowane. Znaczy mi ono osobiście nie sprawiło trudności znalezienie rozwiązania, tylko już bardziej e, to matematyczne, że tak powiem, kwestie związane z tym rozwiązaniem. E, tutaj może jeszcze poprawię, bo to ciężko rozróżnić B od omegi. E, no ale no mówię, że tutaj te obliczenia to jest jakiś no, trudny orzech do zgryzienia. Jak ktoś robił z pierwszego etapu, no to mógł sobie wykminić, jak to zrobić, no ale nie wszyscy do tych zadań numerycznych się przykładali. No i efekt był jaki był. E, także ja dzisiaj dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w następnym materiale.